Pieśń Kryształowych Jaskiń. Las Szepczących Drzew odrodził się, jego zieleń była jaśniejsza niż kiedykolwiek, a pieśń życia niosła się pośród gałęzi. Ja, Kaelen, czułem w sobie spokój, ale wiedziałem, że moja podróż jako strażnika świata nigdy się nie skończy. Każdy oddech odnowionego życia był przypomnieniem o kruchości równowagi i wiecznej czujności, jaką musiałem zachować. Lecz spokój był zaledwie chwilowy. Głęboko pod ziemią, w zapomnianych kryształowych jaskiniach, obudziło się starożytne echo. To nie była siła zła, lecz chaotyczna, rezonująca energia, która groziła rozsadzeniem samych fundamentów ziemi, powodując katastrofalne trzęsienia i wulkany. Echo było śladem pierwotnej, nieokiełznanej magii, która uwalniała się po moich poprzednich bitwach. Musiałem je uciszyć, zanim świat pogrąży się w geologicznej apokalipsie. Moja podróż wiodła w głąb ziemi, przez klaustrofobiczne tunele i jaskinie, gdzie powietrze było gęste od minerałów i wibrowało od niskiego, niepokojącego pomruku. Ściany pokryte były lśniącymi kryształami, które rezonowały z echem, wzmacniając je. Walczyłem z kryształowymi strażnikami, bytami uformowanymi z czystej, niestabilnej energii, które atakowały mnie falami dźwięku i ostrymi odłamkami. Moja zbroja trzeszczała pod naporem ich ataków, a każdy krok był walką z narastającą wibracją. Dotarłem do serca jaskini, gdzie gigantyczny, pulsujący kryształ echa wznosił się w otoczeniu wirujących energii. Jego blask był oślepiający, a pomruk ogłuszający. Czułem, jak moja własna magia rezonuje z nim, grożąc, że mnie pochłonie. To była ostateczna konfrontacja. Walka nie mieczem, lecz zmysłami, próba ujarzmienia potężnej, nieokiełznanej siły natury. Rzuciłem się do przodu, ignorując szalejące energie. Mój miecz, naładowany esencją latarni, zaświecił, ale tym razem nie uderzyłem. Skupiłem całą swoją wolę na harmonizacji, na wyciszeniu rezonansu. Czułem, jak siła echa próbuje mnie rozerwać, ale wtopiłem w nią swoją świadomość, próbując nadać jej formę i spokój. Powoli, z ogromnym wysiłkiem, pomruk zaczął słabnąć, a wirujące energie ustabilizowały się, tworząc harmonijną pieśń. Upadłem na ziemię, ciężko dysząc, gdy kryształ echa zaczął emitować łagodny, kojący blask, a pieśń kryształowych jaskiń niosła się po podziemiach. Echo zostało ujarzmione, a świat odzyskał stabilność. Moja rola strażnika pogłębiła się. Stałem się mediatorem między światem a jego najgłębszymi energiami. Patrzyłem na kryształy, które teraz śpiewały melodię spokoju i wiedziałem, że moja podróż trwa, a każdy dzień niesie ze sobą nowe wyzwania i nowe odkrycia.